To jest Karol, a to jestem ja, a to jest ostatni odcinek naszej podróży z Polski do Hiszpanii na rowerach.
Elo. Ruszamy, o, będziesz mógł mi baterię do GoPro dać, jedną. Wyruszamy stąd i o, przedostatni dzień tak naprawdę, albo i można powiedzieć ostatni, co? Bo jutro już Barcelona. No, zobaczymy, ile dzisiaj kilometrów zrobię. A ty zobaczymy, jak tam dotrzesz i gdzie.
Bez internetu to nigdzie, kurwa.
<laughs> No trzeba gdzieś znaleźć jakieś free wifi, jakiś McDonald's po drodze czy coś. No i tak musisz za mną na razie jechać, nie? I tego Pepinią.
No tak.
Dobra, to ruszamy. Hello. Dobra, tutaj jeszcze baterię do GoPro.
Mm.
I lecę. Się widzimy za jakieś dziewięć godzin. Jak tam do, będziesz już pociągu do San Celoni, to napisz, to booking zarezerwuję. I atakujemy. Dzisiaj Hiszpania. Ostatni dzień. Jeszcze do Lidla szybko skoczę po picie. I możemy się bawić w podjazdy. O, a cały zestaw, no.
No, jeszcze to.
Teraz mam miejsce, że tak powiem. Dobra, żółwik tak zwany, ja lecę. Nie wiem, czy mnie teraz słychać. dwadzieścia kilometrów za mną dzisiejszego dnia. No i fajnie, jedziemy. dwadzieścia za nami. Tam są góry. I trzeba, tam już jest granica. Pireneje. Trochę jeszcze do przejechania. Walczymy. Au, jazda. Już widać moich dzisiejszych przeciwników, że tak powiem. Te góry trzeba przejechać. Szczególnie te szczyty. O, ale będzie się działo. Do Barcelony mniej już niż dwieście kilometrów, to... Co to jest? Tyle dni wysiłku i się uda. Nie ma innej opcji. Atakujemy. Okej, zaczynają się podjazdy. Atakujemy górę. Nie podoba mi się ta chmura. Jeszcze sto, sto pięćdziesiąt metrów w górę jesteśmy w Hiszpanii. Au! Walczymy. Ach. Już się zaczyna nieźle robić. Dobra, widzimy się na szczycie. Espania. Au. Tak jest. Stanę sobie tutaj, bo, bo mogę. Tyle, tyle trzeba było jechać.
Jest marzenie spełnione. Ale się cieszę, ale się cieszę, naprawdę. Nie wiem, jak to wygląda na nagraniu, ale się naprawdę cieszę. Jeszcze zostało sto pięćdziesiąt kilometrów, ale jest. <laughs> Pięknie. Jeszcze na pamiąteczkę tutaj. A, ale fajnie. Dobra, jeszcze trochę jest do, prze-, do przejechania. Więc jedziemy i się nie zatrzymujemy. Jeszcze nas też złapię. Piękne rzeczy. Uuu. Opa, pierwszy, pierwsza guma złapana. No, tak to bywa. <laughs> Wymieniamy. So we can say something to the camera. It's recording? Yeah.
So flat tire like you, that's not good.
<laughs> Oh, the bad place, the bad place, right?
So let's fix it. Yeah.
<laughs> Yeah. Yeah, the nightmare of the cyclist. <laughs>
Yeah. I think I run out of liquid because I have the
Ah, you got the liquid inside.
I had the tubeless. Uh,
Ah, yeah, I got tube. <laughs> No i proszę bardzo, koło naprawione. Oby trzymało. A teraz schizy będę miał, że, że znowu poszło. Spotkaliśmy miłego Hiszpana, też Dawida. No i co? Jechał z Barcelony, w Szwajcarii mieszka. Spoko gość, mega mi pomógł. Tutaj z wymianą. On miał lepsze te łyżki. Ja miałem takie standardowe. I co, kontynuujemy jazdę dalej. Jesteśmy opóźnieni przez to o jakąś godzinę. Dobra, tam auto przychodzi na czerwonym. Nie, ładna aleja. Tutaj ładne te miasta. Te hiszpańskie. To tak się składa, że jesteśmy w Gironie. A tutaj Tesla. Czy bateria do wymiany? GoPro. Ale chyba trzeba będzie jeszcze raz przyjechać do tej Girony, bo wygląda to naprawdę spoko. Prowincja Barcelona. Tu na skałach mieszkają. I tam góry. Góry, góry, góry.
Za dwieście metrów podążaj prosto i kontynuuj wzdłuż C D T R D
Ładnie, fajnie. piętnaście kilometrów mi zostało do noclegu. Karol nocuje w Barcelonie już. Chyba ogarnął, zobaczymy. Ładny księżyc. Tutaj jakieś miasteczko. Dobra, jadę tu prosto. Dobra. Widzimy się pewnie już w hotelu. A jest jeszcze tutaj, że tak powiem. Spróbuję ująć o ten widok.
Yo, cześć i czołem, Kluski z rosołem, witam wszystkich. Dzień dobry wieczór, w zależności kiedy to oglądacie. Yy, ja znajduję się aktualnie w pokoju w Barcelonie, w Hiszpanii. Za wcześnie, ewidentnie za wcześnie. Nie powinno mnie tu jeszcze być. Przeskoczyłem kilka etapów, powiedzmy, tej podróży. Mój rower aktualnie działa, da się jechać, lecz tylko na jednym biegu. Dosłownie na jednym. I dziękuję wszystkim zainteresowanym, którzy to oglądali. Ciao, buongiorno, merci, yy, welcome i takie inne tam. Widzimy się.
No elo, elo, ale drip, bratku. Jestem już tutaj w hotelu, już kolejny dzień. Znaczy kolejny, kolejny dzień mamy. Już po nocy. To jestem ja, taki dzisiaj styl. F C Barcelona dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Z tyłu Dawid Villa, nie wiem, czy dobrze widać. Tu jest hotel, już się zbieram. Jeszcze tutaj pokażę wam, jak może widać stąd. O, proszę bardzo. Jest. O, morze widać. Tutaj basen, na dziesięć lajków skaczemy. Bardzo ładnie jest tutaj. Dzisiaj chyba będzie najładniejsza droga, bo przy samym morzu, więc naprawdę się cieszę w ogóle, że udało się. pięćdziesiąt kilometrów dzisiaj do zrobienia, jest rower. No zbieram się, chwilę, moment i mnie tutaj już w pokoju nie będzie i już widzimy się na drodze już w Barcelonie. Ulala!
Vamos. No i wyruszamy. pięćdziesiąt kilometrów. Oby to <laughs> była najprzyjemniejsza trasa. Każdym momentem można było się cieszyć. No pięćdziesiąt kilometrów. Fajnie, dzisiaj będzie z siedemdziesiąt, bo jeszcze będzie na lotnisko trzeba dojechać. Ale czy będzie nam się chciało metrem? No zobaczymy. Jedziemy sobie powoli. Szczęśliwie. Tam jest morze i tylko chwytać chwilę, że tak powiem. Bo dzisiaj ładna pogoda. Jak się stoi, to jest bardzo gorąco, ale jak się jedzie, to fajny wiaterek wieje i fajnie jest. I tak to można jechać. Co prawda jadę trochę niż mi nawigacja prowadzi, ale może i dłużej, ale nie o to chodzi. Fajne miejsce. Nawet nie tak dużo ludzi. Może, że nie ma sezonu. Teraz jestem w Hiszpanii sobie. A za niedługo w Polsce się obudzę już. Do roboty. Także nie ma co nad tym się zastanawiać. Tylko korzystać właśnie z tego pięknego momentu, z tej pięknej drogi. I może takie wakacje nad morzem jeszcze w tym roku, kto wie. Ale pięknie się udało. Oj. Teraz dojechać tylko czterdzieści kilometrów. Czy nawet pięćdziesiąt. Mniejsza o to. Powoli się dojedzie. Uff. Ale widok niczego sobie. Jaka droga, ty. Nie mam pytań.
Ale kontynuujemy jazdę. Zajechałem sobie do Burger Kinga. Jadę sobie, piję kawkę. Najedzony. Piękne życie. Powiem wam, piękne życie. Naprawdę każdym tutaj momentem. Wcale się nie śpieszę do, Bar- do tej Barcelony, bo wiem, że to i tak tam krótko będę, więc nie ma co. I tutaj staram się cieszyć każdą chwilą, każdym ostatnim kilometrem.
Trzymaj się tej drogi przez tysiąc metrów.
Jest Barcelona.
Kontynuuj prosto wzdłuż Sagrada Familia.
O. Sagradę Familię widać. Nie wiem, czy dobrze było widać, ale o, ten co hamuje. Ale było widać. Ja chyba tutaj na lewo. O kur... Właśnie. I teraz będzie koniec. Ciężko w to uwierzyć. Ale to jest właśnie taki... Tak to jest właśnie z tym czasem. czterdzieści dwa na liczniku. czterdzieści trzy już nawet. Więc jeszcze te siedem osiem kilometrów. Czy coś takiego. Nie wiem. Nie wiem, co powiedzieć, bo <laughs> chce mi się normalnie płakać. Ze szczęścia. Piękne jest coś, jak się tyle o coś stara i to wychodzi. Tyle wysiłku się wkłada. W sumie nawet trochę pieniędzy. Troszkę. Tutaj rzeźbią mięso. Tak zwane. Ci w bluzach. Wariaci. Pół godzinki teoretycznie. Czyli czternasta trzydzieści. No i fajnie. Pozdro. Barcelona, dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dojeżdżamy. Udało się. Visca el Barça. Visca el Catalonia. cztery kilometry do celu. Jak to abstrakcyjnie brzmi. Już Barcelona. Ojeju. Ojejku. Ciężko cokolwiek więcej powiedzieć. Nie wiem, czy jakieś słowa by coś opisały. No tu wymieniamy.
Czuję, że coś fajnego i wielkiego <laughs> zrobiłem, ale nie wiem. Ciężko to jeszcze nie dochodzi do mnie. Jeszcze trochę. Jesteśmy pod tą katedrą. Uff. Właśnie dojeżdżamy. Zastanawiam się tylko, czy nagranie mi nie przerwie. I będziemy pod Sagrada Familia. Jest. Jest i ona. Wow. Okej, okej. Jest i Sagrada. Ha, ha, ha. Udało się. Jesteśmy w Barcelonie. A ile ludzi. Niesamowite. Udało się. Dojechałem. Piękna sprawa. Ha, ha, ha. Trzeba się boję tylko telefonu zostawić. Ale jest. Sagrada Familia. Vamos. Jeszcze filmik na pamiątkę. Vamos. <laughs> Dało się dojechać. dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na tym rowerze Barcelona.
Nawet jeśli skończy się gotowa,
La storia continua, la storia continua.
jednocześnie siesta i charuwa.
La storia continua, la storia continua.
Nie spełnię ich czarnego scenariusza.
La storia continua, la storia continua.
Linia życia wielka amplituda.
Ja ledwo do oczy widzę.
Gdzie ty jesteś? Boże. Na razie się wszystko udaje. Carrickson the Feeder.
Ja nie kontaktuję.
<laughs> Ja też za bardzo.